Cześć, z tej strony Kamila. Serdecznie Cię witam na moim kanale. W tym filmie chciałabym Ci pokazać projekt warsztatu stacjonarnego, który odbędzie się na zlocie w Łodzi, na łódzkim Biglu Scrapowym 18 maja. Ten projekt to mini album tagowy, choć jak widzisz, on wcale taki mini nie jest, gdzieś wielkości dłoni. No moja dłoń nie jest zbyt duża, ale tak mniej więcej masz porównanie. Album składa się z czterech właśnie kart z przezroczystej pleksji, które będą zdobione złoceniami. Głównym tematem właśnie tego projektu to są złocenia, zastosowanie folii do złoceń. Będziemy pracować z folią od firmy ITD Collection w trzech kolorach: złotym, jasno-turkusowym i takiej tęczowej. Mam nadzieję, że uda się tutaj pokazać, jak ona się pięknie mieni, chociaż trochę ciężko pleksji jest sfilmować. Ta folia jest naprawdę genialna i myślę, że te sposoby, które tutaj poznasz na tym warsztacie, będziesz mogła spokojnie sobie zastosować potem w wielu swoich innych projektach. Oprócz tego album będzie zdobiony elementami tekturowymi, kwiatami, które są specjalnie projektowane do warsztatów, które ja prowadzę. I dostaniesz zarówno taki arkusz tych kwiatów, jak i plik PDF do samodzielnego wydruku, jeżeli będziesz miała ochotę potem sobie w domu też użyć tych kwiatów do innych projektów. Oprócz tego będą wykorzystywane maski mini od firmy SnipArt. Jedną z tych masek dostaniesz w kicie do zabrania do domu, jak również szpachelka będzie w kicie do zabrania do domu. No i oczywiście wszystkie pozostałe materiały też będą zawarte w kicie do wykonania tego albumu. Album składa się z czterech kart, tak jak wspomniałam. Pierwsza to jest okładka, która jest zdobiona dwustronnie. Następnie są dwie karty z matami na zdjęcia. Zachęcam Cię gorąco do tego, żeby przygotować do warsztatu zdjęcia, ponieważ album ze zdjęciami po prostu inaczej od razu wygląda. Zaraz Ci tutaj pokażę właśnie taką jedną propozycję. O. Tutaj tylko tak włożyłam, ale od razu inaczej się dekoruje te zdjęcia, inaczej się dodatki komponuje, kiedy już wiemy, jakie zdjęcia w tym albumie danym nam się zmieszczą. Poza tym zachęcam też dlatego, że z reguły jest tak, że jeżeli wykonamy album bez zdjęć, zdjęcia sobie potem włożymy, no to wiadomo, że to potem nie następuje.
Kolejne karty też są zdobione właśnie dokładnie w podobny sposób. Te dwie, czyli 4 zdjęcia będą Ci potrzebne. A na końcowej stronie znajduje się tutaj taki dekor z sentencją. Ostatnia strona też w ten sposób zdobiona. I całość jest spięta po prostu takimi vintage'owymi tasiemkami. Koszty albumu to 140 zł. Tak jak wspomniałam, wszystkie materiały do wykonania tutaj dostaniesz, plus dodatkowo z narzędzi maskę i szpachelkę do nakładania pasty. Też będziesz mogła zabrać ze sobą do domu. Projekt jest tak pomyślany, że te 3 godziny powinny wystarczyć na jego wykonanie. Powiedzmy w 90% myślę, że każdy sobie skończy. Wiadomo, że specyfiką warsztatów zlotowych jest ograniczony czas i tutaj jakieś bardzo duże, rozbudowane projekty nie do końca się sprawdzają, ponieważ no, nie uda się ich zrobić w tak krótkim czasie, a mnie zależy na tym, żeby właśnie każdy wyszedł sobie z już gotową pracą. Tak jak też wspomniałam, oprócz tego zestawu warsztatowego dostaniesz dwa pliki PDF, które będziesz też sobie mogła, oprócz tego, że będą wydrukowane, będziesz mogła sobie też później w domu jeszcze wielokrotnie użyć. To będzie plik z takimi napisami uniwersalnymi do albumów oraz właśnie plik z tymi kwiatami. Aha, nie zwlekaj do ostatniej chwili z zapisami, ponieważ jak to na takich warsztatach bywa, ilość miejsc jest ograniczona, a już mam kilka zapisów, także może się okazać, że po prostu miejsca się skończą, jeśli będziesz czekać do ostatniej chwili. To co? W tym filmie już wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się na zlocie. Niezależnie, czy wybierzesz mój warsztat, czy nie. Zachęcam Cię serdecznie do udziału w tej imprezie. Jest naprawdę super zorganizowana. Poza tym uważam, że zloty to jest kwintesencja naszej skrapowej społeczności i naprawdę warto, warto, jeśli jeszcze nigdy nie byłaś, żeby właśnie sobie taki zlot odwiedzić. Wszystkie szczegóły, takie jak mail do zapisów, podam Ci w opisie do tego filmu. A z mojej strony dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Cię zachęciłam do pracy z tą folią. Ona jest absolutnie przepiękna. Oczywiście będzie można sobie jeszcze dokupić tej folii, bo stoisko ITD będzie na zlocie, także ona nie jest droga, a jest bardzo wydajna i myślę, że zakochasz się w folii tak jak ja. Jeżeli ten film Ci się spodobał, jeżeli masz ochotę wziąć udział w tym warsztacie, zostaw tutaj komentarz, będzie mi bardzo miło. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmie i mam nadzieję na zlocie. Cześć!